Formułę jeden czekają rewolucyjne zmiany. Na starcie pierwszego wyścigu zobaczymy kompletnie inne samochody napędzane nowymi jednostkami. To jedna z największych zmian technicznych w historii sportu, więc dziś omówimy wszystko w szczegółach. Będzie o nowych bolidach, będzie o pierwszej aferze związanej z nowymi przepisami, a także będzie o tym, jak duży cyrk medialny czeka nas przed rozpoczęciem sezonu. Oczywiście będą także pozostałe zmiany przed nadchodzącym sezonem, więc dostaniecie solidną pigułę wiedzy. Ale zanim zaczniemy, to chciałem Wam wszystkim życzyć szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty szósty będzie układał się po Waszej myśli, że osiągniecie postawione przed sobą cele i że Wam po prostu będzie się dobrze żyło. Zaczynamy od bolidów, gdzie po latach narzekania kierowców na zwiększanie rozmiarów w końcu idziemy w odwrotnym kierunku. Jeszcze w dwa tysiące dziewiątym bolidy ważyły sześćset pięć kilogramów. W zeszłym roku to było osiemset, tak więc dieta zdecydowanie im się przyda. Zresztą nie tylko im. Oczywiście w tym momencie mówimy o wadze całego auta bez paliwa, aczkolwiek razem z kierowcą. W sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym minimalna masa bolidu zostanie zredukowana o trzydzieści kilogramów, tak żeby zejść do siedmiuset siedemdziesięciu. A pomóc w tym ma zmniejszenie szerokości bolidów o dziesięć centymetrów oraz rozstawu osi o dwadzieścia. Mniejsza będzie także szerokość opon o dwa i pół centymetra z przodu i trzy centymetry z tyłu, a także ich średnica o półtorej centymetra z przodu i centymetr z tyłu. Całość ma dawać lepsze odczucia kierowcom i zwiększać szanse na wyprzedzanie, bo w końcu na mniejsze auto trzeba znaleźć mniejszą lukę podczas próby ataku. Oczywiście kilka zmian jest także w samej aerodynamice. Po pierwsze primo, porzucony zostaje efekt przyziemny, więc pod autem nie będzie już kanałów Venturiego i bolidy ponownie będą miały płaską podłogę zakończoną dyfuzorem. Oznacza to, że zupełnie zmieni się charakterystyka prowadzenia tych aut, bo przy płaskiej podłodze prześwit auta nie musi być tak skrajnie niski. Więc bolidy powinny być wyżej zawieszone, mniej czułe na zmianę wysokości względem ziemi oraz bardziej przewidywalne i łatwiejsze w prowadzeniu. Możliwe więc, że Lewis Hamilton się ucieszy, a my zobaczymy auta z podniesionym tyłem, tak jak to miało miejsce kiedyś chociażby z Red Bullami. Bolidy przestaną także podskakiwać na końcu prostych, bo właśnie te tunele pod autem i związane z nim przesysanie bolidu do asfaltu wywoływało ten efekt. Co więcej, zarówno przednie, jak i tylne skrzydło będą miały nieco inny kształt. Z przodu zmniejsza się szerokość, na których mogą być umocowane tak zwane endplate'y, czyli pionowe zakończenia skrzydła, a tym samym także zmienia się szerokość poszczególnych płatów, których teraz będzie mniej, trzy zamiast dotychczasowych czterech. Za przednimi kołami po bokach powrócą także deflektory, aczkolwiek nie wiem, czy ta nazwa wciąż jest poprawna, bo do dwa tysiące dwudziestego pierwszego te elementy służyły do odsunięcia zaburzonej strugi powietrza na zewnątrz samochodu, podczas gdy te obecne będą służyły do wciągnięcia dodatkowego powietrza pod auto, żeby zwiększyć docisk generowany przez podłogę, a tym samym ułatwić jazdę za innym kierowcą. Z tyłu bolidu natomiast wracamy do projektu z endplate'ami wychodzącymi ponad skrzydło, a nie tak jak to miało miejsce ostatnio z płynnym zakrzywionym przejściem. Dodatkowo tylne skrzydła będą miały trzy elementy, z czego dwa będą ruchome, więc powinny jednocześnie dawać sporo docisku i redukować równie dużo oporu, gdy będą otwarte. Co więcej, znikają tak zwane beamwingi, czyli małe skrzydełka pod tylnym skrzydłem, a dodatkowo wszystkie bolidy będą miały światła w lusterkach, aby w trudnych warunkach pogodowych zwiększyć widoczność. No ale to nie wpływa bezpośrednio na osiągi. Całość ma zaowocować redukcją docisku o trzydzieści procent oraz redukcją oporów aerodynamicznych aż o pięćdziesiąt pięć procent. A to bardzo dużo. No i najważniejsze, po raz pierwszy w historii F jeden oba skrzydła będą ruchome, zarówno przednie, jak i tylne. I co więcej, będzie można z tego korzystać zawsze na każdej prostej, aczkolwiek proste strefy zostaną ustanowione przez sędziów, żeby kierowcy nie eksperymentowali, czy dane zakręty da się przejechać z podniesionymi do góry skrzydłami i żeby nie kończyli jak Jack Doohan w Japonii. Siłą rzeczy przestaniemy mieć także system D R S w formie, jaką znaliśmy dotychczas. Zamiast tego będzie coś innego, ale o tym za chwilę. Po co te wszystkie cuda z redukcją oporów i aktywną aerodynamiką? Bo energia i moc od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będą w deficycie ze względu na spore zmiany w kwestii jednostek napędowych. Prawie połowa mocy będzie pochodziła z baterii, a elektryczność w autach nie lubi się jeszcze bardziej z oporami powietrza niż benzyna. Bazą nadal pozostanie taki sam silnik jeden sześć turbo z sześcioma cylindrami w układzie V. Tym razem jednak będzie miał on jakieś pięćset czterdzieści koni mechanicznych, czyli blisko o trzysta mniej niż dotychczas. Bolidy jednak znacząco nie zwolnią, ponieważ system odzyskiwania energii kinetycznej ma teraz dostarczać około czterysta siedemdziesiąt koni, czyli o ponad trzysta więcej niż do tej pory. Tak więc zespoły muszą podkręcić swoje hybrydowe umiejętności, zwłaszcza że energię elektryczną będzie można uzyskać jedynie z hamowania, ponieważ całkowicie pozbywamy się systemu M G U H, czyli odzyskującego energię z gazów spalinowych. Dlaczego? Bo ta zabawka jest zbyt droga, zbyt skomplikowana i nie ma żadnego przełożenia na auta drogowe. Trzeba też dodać, że z hamowania będzie można odzyskiwać dwa razy więcej energii niż obecnie, jednak mimo to już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dało się słyszeć narzekania chociażby Red Bulla, że nowe jednostki wymuszą zupełnie inny styl jazdy, na przykład poprzez redukcję biegu na końcu prostych, żeby nadmiarem energii doładowywać baterie, bo zebranie tej ilości energii elektrycznej na torze to jest po prostu trudny temat. Dlatego właśnie mamy aktywną aerodynamikę, żeby obniżać opór i nie marnować energii, która ostatecznie i tak będzie limitowana. Powyżej dwustu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę ilość dostępnej energii elektrycznej będzie spadać, bo osiągnąć zero przy prędkości trzystu czterdziestu pięciu na godzinę. Wówczas bolidy będą jechać tylko na silnikach spalinowych, więc raczej nie nastawiajcie się na rychłe pobicie dotychczasowych rekordów prędkości. Żeby podkręcić walkę i czymś zastąpić system D R S, będzie także drugi limit w trybie Overtake, to oficjalna nazwa, która po angielsku oznacza wyprzedzanie. Pełna moc elektryczna będzie dostępna do aż trzystu trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę.
A później będzie szybko spadać do zera przy trzystu pięćdziesięciu pięciu. Korzystać z tego będzie można na takiej samej zasadzie, jak działał system D R S, wtedy kiedy kierowca będzie mniej niż sekundę za rywalem. Aczkolwiek w przypadku tego systemu będzie on miał tylko jeden punkt detekcji na całym okrążeniu, co teoretycznie ma dać więcej możliwości planowania potencjalnego ataku. Dodatkowo kierowcy będą mieli jeszcze przycisk Boost, po wciśnięciu którego mają dostać dostęp do pełnej mocy silnika spalinowego oraz baterii, aczkolwiek w ramach wspomnianych wcześniej limitów i oczywiście o ile wciąż coś w tej baterii pozostanie. To będzie bardzo zbliżone do sytuacji, które mieliśmy chociażby w zeszłym roku, bo nowe silniki podczas wyścigu najpewniej również nie będą korzystały ze stu procent swoich możliwości, bo w końcu już od dawna mamy limit paliwa dostępnego na wyścig, który teraz będzie wyrażany nie w kilogramach, a w megadżulach. Tych będzie można zużyć trzy tysiące na godzinę. To daje jakieś sześćdziesiąt pięć kilogramów paliwa na godzinę, czyli redukcję o około trzydzieści pięć procent. Ale trzeba pamiętać, że silniki będą wyraźnie słabsze, więc na pewno będą zużywały mniej paliwa. Ale czy to będzie problem, czy nie, dowiemy się dopiero wtedy, kiedy auta wyjadą na tor. Kończąc temat dodatkowych trybów, kierowcy mają także mieć kontrolę nad tym, w jaki sposób auto odzyskuje energię z hamowania. Więc podczas jazdy będą mieli pełne ręce roboty i nie będą się nudzić. Ja mam natomiast nadzieję, że wy nie nudzicie się podczas tego materiału, dzięki czemu zostawicie suba pod filmem. Skoro jesteśmy przy silnikach, to nie sposób nie wspomnieć o pierwszej aferze, która wystrzeliła, zanim auta w ogóle jeszcze wyjechały na tor. Zmniejszenie mocy silników spalinowych odbędzie się między innymi poprzez zmniejszenie stopnia sprężania silnika. Tutaj nie ma żadnej filozofii, a liczby, o których powiem, wyrażają to, jak bardzo paliwo zostaje skompresowane w silniku. Przed rokiem ekipy mogły korzystać z kompresji osiemnaście do jednego, podczas gdy teraz powinna być ona na poziomie szesnaście do jednego. Oczywiście im wyższe sprężenie, tym wyższa moc silnika. Ale to też ma swoje górne limity. Jako że w stawce będziemy mieli dwóch nowych producentów jednostek, Audi oraz Red Bulla we współpracy z Fordem, to na rynku inżynierów silnikowych było sporo ruchu. I podczas tych ruchów ktoś się wygadał, że rzekomo Mercedes i właśnie Red Bull znalazły sposób na to, żeby przejść przez pomiar stopnia sprężania, który jest dokonywany w garażu, ale jednocześnie osiągnąć wyższą kompresję już na torze, kiedy silnik się rozgrzeje. Jak dokładnie się to dzieje, nie wiadomo, a przynajmniej opinia publiczna nie wie. Całość ma dawać około trzydzieści koni mechanicznych i jakieś trzy dziesiąte sekundy na jednym okrążeniu. To sporo. Co gorsza, podobno jest już zbyt późno, żeby pozostałe ekipy wprowadziły takie rozwiązania do swoich silników. A także jest zbyt późno, aby zakazać ich Mercedesowi i Red Bullowi, bo wtedy oni byliby bardzo w dupie. Więc teraz Międzynarodowa Federacja Samochodowa decyduje, co z tym zrobić. Zakazać i ugotować cztery zespoły Merca oraz dwa Red Bulla, Czy może nie zakazać i ugotować całą resztę, przy okazji narażając się na to, że wyniki pierwszego wyścigu zostaną oprotestowane? Bo w regulaminie F jeden jest taki dodatkowy przepis, który mówi, że bolidy muszą być zgodne z regulaminem technicznym w każdym momencie zawodów. Tylko że jeśli procedura sprawdzania kompresji odbywa się w garażu, to jak w przypadku potencjalnego protestu udowodnić, że na torze jest inaczej? Ogólnie czeka nas bardzo interesujący początek sezonu i należy się także spodziewać, że zespoły w kwestii silnika spalinowego będą próbowały ugrać jak najwięcej, zarówno teraz, jak i w kolejnych latach, bo regulamin limituje moc elektryczną, jednak spalinową nie. W kwestii jednostek napędowych jest jeszcze jedna istotna kwestia. Od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego F jeden wykorzysta zrównoważone paliwa. Syntetyczne, zrobione z przechwyconego z atmosfery dwutlenku węgla lub też z bioodpadów, które nie mogą być już wykorzystane w branży spożywczej. A to jest ważne nie tylko ze względu na wizerunek i ekologiczne trendy, ale także na fakt, że takie paliwa są nam po prostu potrzebne w transporcie, więc ich rozwój w F jeden może mieć wpływ daleko wykraczający poza sport. Tak czy inaczej, całość zmian ma zaowocować spadkiem czasów okrążeń o około półtorej do maksymalnie dwóch sekund. Także niespecjalnie dużo i z pozycji kibica praktycznie nie zaobserwujemy różnicy. Tego, jak to wyjdzie w praktyce, zaczniemy się dowiadywać podczas zimowych testów, przy których może być sporo powodów do śmiechu, jak i zamieszania. W tym sezonie mamy aż trzy tury zimowych jazd. Pierwsza w Barcelonie od dwudziestego szóstego do trzydziestego stycznia, w trakcie której zespoły będą mogły sobie wybrać trzy dni do jazdy. Co ciekawe, te testy mają być prywatne, zarówno bez transmisji, jak i także bez udziału jakichkolwiek mediów. F jeden najpewniej obawia się sporych problemów z nowymi silnikami oraz aerodynamiką i nie chce narażać wizerunku sportu na szwank, tak jak to miało miejsce podczas poprzedniej rewolucji silnikowej. Bo kiedy do użytku wchodziły hybrydy, to zdjęcia Red Bulla z opalonym nadwoziem, bo pierwsze silniki Renault aż tak okrutnie się grzały, latały w internecie od prawa do lewa. A to, ile okrążeń przejeżdżali podczas tych testów, było memem samym w sobie. Tak więc informacje w styczniu mogą być dosyć zdawkowe, aczkolwiek coś mi mówi, że wokół toru będzie bardzo koczowane. Jeśli tam widać choć pół zakrętu z publicznie dostępnego miejsca, to na pewno coś do nas dotrze. Oprócz tego będą jeszcze testy w Bahrajnie. Dwie tury w dniach jedenastego, trzynastego oraz osiemnastego i dwudziestego lutego. Start sezonu natomiast, przypominam, jest szóstego marca w Australii. Skoro przy okazji pierwszych testów będziemy mieli deficyt informacyjny, to polecam nie przywiązywać się do informacji, które będą pojawiać się w mediach, a na pewno bardzo dobrze weryfikować źródła, z których te informacje pochodzą, bo mam przeczucie, że czeka nas istny medialny kociokwik i milion informacji na temat tego, kto jest w ciemnej dupie, a kto na pewno zostanie mistrzem. W takiej sytuacji sporo historii będzie mogło być zwyczajnie na świecie naciąganych, jeśli nie po prostu zmyślonych. Ale czy w tym momencie cokolwiek wiemy na temat potencjalnej formy zespołów? Teoretycznie Marcin Budkowski na antenie Eleven mówił, że jedyną ekipą, która się nie martwi, ma być Mercedes. Cała reszta nie wyrabia się z harmonogramem prac, a Honda to nawet do tego stopnia, że Aston Martin ma nie pojechać na testy do Barcelony. Natomiast Ferrari ma mieć wręcz problemy, bo mieli popełnić błąd w trakcie projektowania silnika. Fanom Ferrari to zawsze wiatr w oczy. Tak czy inaczej, co młodszym fanom F jeden należy przypomnieć, że Budkowski to nie jest tylko gość z telewizji ze śmiesznym akcentem, a były szef zespołu Alpine, więc z Polaków to on ma najpewniej największe znajomości w padoku i jest w stanie najwięcej wyciągnąć. Niemniej jednak jego słów nie brałbym za pewnik i nie pędziłbym do buka obstawiać kolejnego tytułu McLarena, bo jeszcze jest kwestia bolidu i aerodynamiki. A w końcu poprzednia zmiana przepisów, która miała miejsce ledwo cztery lata temu, pokazała, że na tym polu także można bardzo wtopić, jak i później bardzo dużo odzyskać. Tak więc końcem stycznia i na początku lutego polecam brać wszelkie informacje przez palce. A podczas testów w lutym patrzeć nie na czasy, a na wyraz twarzy kierowców podczas wywiadów. Pewnie każdy zespół uraczy nas P R-ową papką w stylu pracujemy nad swoim programem, wszystko jest dobrze, ale przecież nie wiemy, gdzie są inni. Tak czy inaczej, ci, którzy będą zadowoleni z tego, co się dzieje w garażu, będą wyluzowani i uśmiechnięci od ucha do ucha. W przeciwieństwie do tych, którzy będą w dupie. Na koniec garść informacji na temat pozostałych zmian. Oczywiście w stawce będziemy mieli dwa nowe zespoły. Cadillaca, który wchodzi od zera jako zupełnie nowa ekipa, a o potencjale której opowiadałem więcej w tym materiale, a także Audi, które przejęło zespół Saubera. Niemcy jednak będą opracowywać sami silnik, więc tutaj też może być różnie, bo w końcu nie mają żadnych doświadczeń z takimi jednostkami. Oprócz tego będziemy mieć nowego dostawcę silników w postaci Red Bulla, który od tego roku sam stworzy swoje jednostki przy współpracy z Fordem. Ponadto straciliśmy także jednego dostawcę, bo Alpine stwierdziło, że lepiej kupować silniki od Mercedesa niż budować własne, a Honda po zakończeniu współpracy z Red Bullem przeszła do Aston Martina. Wracając jednak do Red Bulla, to w ich drugim zespole będziemy mieli jedynego debiutanta w stawce, Arvida Lindblada, ich juniora, który był szósty w F dwa w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym, czwarty w F trzy rok wcześniej i trzeci we włoskiej F cztery w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, co może być zadrą w sercu części polskich kibiców, bo to była ta sama F cztery, którą wówczas wygrał Kacper Sztuka. Wracając jednak do spraw bieżących, w kalendarzu mamy mieć nowy tor w Madrycie, na który przeniesie się Grand Prix Hiszpanii. Obiekt pod Barceloną póki co zostaje, jednak od dwa tysiące dwudziestego ósmego ma być rozgrywany rotacyjnie z Grand Prix Belgii. Dodatkowo Grand Prix Azerbejdżanu we wrześniu odbędzie się w sobotę ze względu na tamtejsze święto narodowe poświęcone pamięci ofiar drugiej wojny o Górski Karabach. Ponownie będziemy mieli także sześć sprintów w Chinach, Miami, Kanadzie, Wielkiej Brytanii, Holandii i Singapurze. Dodatkowo, jeśli ktoś w trakcie tych weekendów sprinterskich wywoła czerwoną flagę w treningu, to taki trening będzie mógł zostać przedłużony, żeby zespoły miały czas na przygotowanie się do weekendu. Warto także wiedzieć, że obowiązek wykonania dwóch pit stopów w Monako zostaje utrzymany, więc znów możemy mieć wyścig ze strategią na wstrzymywanie. Dodatkowo sędziowie od tego roku zyskują także możliwość samodzielnego zreflektowania się nad własnymi decyzjami i potencjalną ich zmianę po wyścigu. Wcześniej mogli to zrobić na wniosek któregoś z zespołów. Teraz będą to także mogli zrobić z własnej inicjatywy. No i jeszcze oczywista oczywistość, jako że w stawce będziemy mieli dwudziestu dwóch kierowców, to podczas pierwszego, jak i drugiego segmentu kwalifikacji będziemy się żegnać z sześcioma z nich, czyli o jednym więcej niż dotychczas. Jeśli podobał Ci się ten film, to może także spodobać Ci się materiał, w którym opowiadam, jakie mamy szanse na wyścig Formuły jeden w Polsce.